To było prawdziwe święto kobiet. W minioną sobotę Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu zorganizowało wydarzenie pod hasłem Artystyczne Inspiracje Kobiet. Z myślą o paniach poszukujących twórczych doświadczeń i inspiracji odbywały się spotkania, warsztaty i debaty.
Skorzystałam z panelu poprzedniego, Rola Kobiet, Latino, i teraz z tego panelu korzystam. I uważam, że takich właśnie akcji powinno być coraz więcej, dlatego że w ten czasie wyciąga te kobiety, niektóre z domu, bo one troszeczkę tak już po tej pandemii zaczęły tak siedzieć i bezmyślnie w domach i oglądać seriale.
9 listopada Światowid stał się kobietą, a to taki pokłon moje, ale myślę, że wszystkich, którzy tutaj pracują, że wiedząc, jakie panie są, nasze panie w Światowidzie są kreatywne, są odpowiedzialne, znają jakby swoje cele realizacji poprzez działanie w Światowidzie, wiedzą, jak mogą oddziaływać na dzieci, na młodzież, na dorosłych. I ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ raz, że to jest taka odpowiedzialność społeczna za kształtowanie pewnych postaw, ale też pokazywanie wrażliwości, odkrywanie talentów.
Panel dyskusyjny stał się okazją do wymiany refleksji i myśli na temat roli kobiet w sztuce i kulturze.
Kobiecy wkład w muzykę klasyczną jest ogromny. Jeśli spojrzeć w historię, no to mamy bardzo wiele kobiet kompozytorek. Najsłynniejszą chyba Grażyna Bacewicz. Teraz myślę, że to się bardzo mocno na plus zmienia w dzisiejszych czasach i teraz jest coraz więcej tych twórczyń, kompozytorek, dyrygentek, artystek.
Uczestniczkami panelu były kobiety związane ze światem sztuki i kultury. Każda z nich podzieliła się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami na temat roli kobiet w twórczości artystycznej.
Kobiety są bardziej emocjonalne, kobiety są bardzo różnorodne i mężczyznom pewnie to się nie spodoba. Nikt nie lubi oczywiście, kiedy mu się zwraca uwagę albo krytykuje, ale kobiety przyjmują to z większą godnością, cierpliwością. Gorzej jest z facetami, uważam. I pojawia się później konflikt, niepotrzebnie zupełnie, bo przecież to jest dialog. Jesteśmy partnerami.
Kobiety inaczej patrzą i odbierają świat, a ich wrażliwość to nie wada, a zaleta, zwłaszcza przy twórczym tworzeniu. O tym przekonywała Agnieszka Pietrzyk, elbląska pisarka kryminałów.
To widać w narracji, to widać przede wszystkim w języku. Kobiety lubują się w takich dłuższych zdaniach, w zdaniach bogatych w metaforykę, bogatych w jakieś drobiazgi, w szczegóły. I również kobiety lubują się w psychologizmie, w refleksjach, w pisaniu Pewnych analiz, przemyśleń. To jest charakterystyczne dla kobiet, a nie dla mężczyzn.
Kobiety w polskich samorządach są coraz częściej prezydentkami, posłankami i przewodniczącymi rad miejskich czy gminnych. Pełnią ważną funkcję w zarządzaniu instytucjami kultury, czego najlepszym przykładem jest elbląski samorząd.
Rolą miasta jest pozwolić kobietom działać. I tutaj my jako miasto Elbląg działamy poprzez instytucje kultury, bo rozmawiamy dzisiaj, jesteśmy w rewirach kultury, sztuki, więc staramy się stworzyć taką przestrzeń dla kobiet, aby mogły wyrażać siebie właśnie w działaniach artystycznych, kulturalnych. Więc no najważniejsze jest pozwolić im to robić.
Kobiety na stanowiskach kierowniczych na pewno wnoszą do instytucji kultury swój punkt widzenia, ale i też swoją osobowość. No, kobiety są bardzo emocjonalne, są kreatywne, patrzą też, myślę, że bardziej na człowieka, bo mówiąc o mężczyznach, no to jednak mężczyźni na tych stanowiskach kierowniczych to bardziej skupiają się na wyniku, na celu, a kobiety są jednak znane z tego, że one chcą łączyć, chcą integrować, że widzą w tym wszystkim człowieka.
O kobiecych inspiracjach traktowało spotkanie z aktorką teatralną i filmową Katarzyną Żak. Elbląg był jednym z punktów na jej trasie promującym płytę związaną z twórczością Wojciecha Młynarskiego.
Chciałam przekazać to, żeby kobiety wierzyły w siebie, wierzyły w swoje talenty, w swoje zdolności, bo są wszystkie piękne, mądre, utalentowane, każda do czegoś innego, ale to nieważne do czego. Ważne, żeby w siebie wierzyły, żeby się wspierały, żeby się organizowały w grupy, żeby się uczyły nowych rzeczy, rozwijały pasje, pomagały sobie wzajemnie, żeby nie czuły się samotne.
Twórczym ekspresjom za pomocą farb akrylowych, płótna i pędzli mogły oddać się uczestniczki warsztatów plastycznych. Ważniejsze od umiejętności były tu chęci do poznania nowych technik i malarskiego eksperymentowania. Niektóre z pań debiutowały w malowaniu na płótnie.
Pierwszy raz w życiu cokolwiek maluję i stwierdziłam, że <laughs> przyda mi się ściąga i wzór nie specjalnie trudny jak na moje możliwości.
Warsztaty były okazją do zanurzenia się w sztuce i odkryciu własnej, niepowtarzalnej formy.
To odpręża i można przelać swoje myśli na papier. Dostałam od koleżanki foto obrazu, który by chciała mieć i staram się odtworzyć.
I co to takiego jest?
Takie usta, bardziej malowane tak jakby akwarelą, ale staram się je namalować akrylem.
Zobaczcie, jaki będzie fajny efekt, jeżeli będziecie mieli małą głębię ostrości.
Dobre zdjęcie to nie tylko kwestia profesjonalnego sprzętu, ale także umiejętności modeli. Jak dobrze pozować i poczuć się pewnie przed obiektywem, tego uczyły warsztaty z fotografii.
Sporo informacji dotyczących, jak fajnie pozować właśnie przed aparatem, o co zadbać, żeby dobrze wyglądać na zdjęciu, jak zadbać o otoczenie, o plan zdjęciowy. Oprócz tego też informacje, jak też fajnie zrobić zdjęcie. To są takie podstawowe, ale takie smaczki i tajemnice fotograficzne.
Bardzo męczące zajęcie. Kręgosłup wyprostowany, brzuch wciągnięty, broda do przodu. To jest naprawdę duży wysiłek fizyczny. Także nie było łatwo. Do tego jeszcze ciepło mi się zrobiło bardzo. Zapomniałam oddychać. Taka byłam przejęta, także... <laughs> Ale mam nadzieję, że efekty będą dobre.
Warsztaty były preludium do wernisażu fotografii Urszuli Zajko-Olejniczak. W swoim portfolio ma setki fotografii, ale na wystawę wybrała 15, tych najbardziej ulubionych, które przedstawiają głównie mieszkanki Elbląga.
To nie są modelki zawodowe, to są normalne, fajne kobiety, pracują, mają swoje problemy, mają swoje pasje, radości. Większość to są moje klientki, które przyszły i zadeklarowały chęć zrobienia zdjęć. Niektóre są dziewczyny, zwłaszcza te młode, które ja sama zaprosiłam do zdjęć, ponieważ ujrzałam coś w nich takiego, co bym chciała pokazać i gdzieś tam moją kreację, jakąś taką artystyczną w nich odzwierciedlić.
Wystawę można oglądać do końca listopada w holu głównym Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu.